Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zębik, OANDA TMS Brokers, kłaniam się, 8:30, czwarty dzień października, środa. Rozpoczynamy rynkowe espresso, krótki briefing rynkowy. Spojrzymy to, co wydarzyło się wczoraj, to, co przed nami. Tydzień jest oczywiście interesujący, ponieważ w kalendarzu makro no jest, mówiąc tak kolokwialnie, gęsto od istotnych publikacji makro. Za moment zerkniemy sobie na kalendarz, jeśli chodzi o Europę, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. Natomiast na początku oczywiście tradycyjnie bardzo proszę o zapoznanie się z informacją o ryzyku i za moment będziemy przechodzić do wydarzeń <clears throat> bieżących. Wszystkie webinary, wszystkie nasze spotkania online są nagrywane za pomocą aplikacji mobilnej, są transmitowane, więc mogą Państwo wrócić do tego materiału w dowolnej chwili. Zachęcam do instalacji tej naszej aplikacji. No i już pomału przechodzimy do wydarzeń bieżących. Spojrzymy sobie oczywiście na jena, ponieważ wczoraj doszło prawdopodobnie do interwencji, chociaż nie mieliśmy jakiegoś oficjalnego komunikatu, czy to ze strony Ministerstwa Finansów, czy to Japonii, czy to ze strony Banku Japonii. Jen umocnił się po tym, jak para USD-JPY przekroczyła poziom 150, a przekroczenie było efektem tego, że wczoraj mieliśmy publikację o godzinie 16 tej ankiety JOLTS, która pokazuje nam, jak silny jest popyt na pracę, jaka jest rotacja wśród pracowników. No a okazuje się, że tych wakatów jest ponad 9,5 miliona, 9 milionów 610 tysięcy. Oczekiwano 8 milionów 815 tysięcy, więc no zdecydowanie wyższy wynik od oczekiwań. No i w tym momencie wszystkie dobre dane z rynku pracy pokazują, że no Rezerwa Federalna cały czas ma przestrzeń do tego, żeby zacieśniać politykę monetarną i ta podwyżka w tym roku jest oczywiście bardzo prawdopodobna. W przeciwieństwie do Europejskiego Banku Centralnego, który co prawda podniósł stopy procentowe we wrześniu, a Rezerwa Federalna zrobiła pauzę, no to EBC zasugerował i pani Lagarde, że raczej dalsze podwyżki są już mało prawdopodobne.
No i to też jest odzwierciedlone oczywiście w kursie euro-dolara. Więc wczoraj mieliśmy godzinę 16 wyższą zmienność na dolarze, dolar się umocnił, aktualnie euro USD w okolicach 1,0460, spojrzymy sobie za moment. No natomiast dzisiaj mamy oczywiście ADP, ponieważ za 2 dni NFP, czyli raport oficjalny, raport z amerykańskiego rynku pracy. Dzisiaj przedstawi to prywatna firma, w jaki sposób kształtowała się zmiana zatrudnienia w sektorze prywatnym. Natomiast oczywiście należy gdzieś tam mieć z tyłu głowy to, że ADP nie jest jakimś idealnym prognostykiem tego, co pokaże oficjalny raport rządowy. Tutaj oczekuje się wyniku na poziomie 150 tysięcy. Poprzednia wartość to 177. Natomiast myślę, że dzisiaj nieco bardziej istotny będzie, o ile on zaskoczy, raport ISM dla usług. W poniedziałek mieliśmy raport ISM dla przemysłu i on zaskoczył wyższym wynikiem o około 1 punkt. Co prawda mamy nadal wynik poniżej granicznej wartości 50 punktów, czyli mamy powiedzmy regres, ale jest to już wartość bardzo zbliżona. Natomiast w przypadku usług, no to widzimy, że oczekiwania Bloomberga, analityków ankietowanych przez Bloomberga, wynosi ta wartość 53,5 punkta, poprzednia wartość 54,5. Lepsze wyniki przede wszystkim z nowych zamówień, jeśli chodzi o również zatrudnienie. To wszystko będzie na korzyść moim zdaniem dolara amerykańskiego i no, euro-dolar no, jest w silnym trendzie spadkowym. Oczywiście należy niebawem gdzieś wyszukiwać jakiejś korekty wzrostowej. Natomiast nie sądzę, żeby to miało miejsce jakoś w tym tygodniu, ponieważ chociaż chyba że jakieś dane nam zaskoczą, na przykład payrolle w piątek będą słabe, albo dzisiaj dostaniemy jakieś słabe odczyty, no to coś może spowodować, że ten dolar, który jest już wykupiony, powiedzmy odda pola. Także dzisiaj ISM i ADP, oczywiście również z Europy dostaniemy indeksy dla usług, PMI finalne za wrzesień.
No, myślę, że euro będzie najbardziej wahliwe na odczyt ze strefy euro. Dzisiaj też będzie miała wystąpienie publiczne prezeska Europejskiego Banku Centralnego o 10:15. No i oczywiście Rada Polityki Pieniężnej podejmie decyzję w sprawie stóp procentowych. Konsensus zakłada wzrost o, przepraszam, spadek o 25 punktów bazowych, chociaż tutaj głosy rozkładają się, no są również głosy, że Rada Polityki Pieniężnej wykona podobny ruch, tak samo duży, czyli obniżka o 75 punktów bazowych. Zobaczymy. Na razie nie ma oczywiście podanej godziny. Tutaj Narodowy Bank Polski nie podaje godziny publikacji, co mnie nadal dziwi, ponieważ inne banki centralne są w stanie podać swoją godzinę decyzji. Myślę, że powinno to być w okolicach godziny 15, tak jak z reguły to bywa. Tutaj akurat Państwo jeszcze mają wykres tej ankiety JOLTS, którą poznaliśmy wczoraj. Tu mamy silne odbicie do 9 milionów 610 wakatów na amerykańskim rynku pracy. Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o dane makro. Tak jak wspomniałem, mamy pierwszy piątek miesiąca, czyli payrolle zaplanowane są oczywiście na piątek. Sytuacja wygląda następująco. Indeksy są w odwrocie, wykonuje się dość mocna korekta na większości indeksów europejskich i amerykańskich. Rosną rentowności amerykańskich obligacji i europejskich obligacji. Eurodolar sukcesywnie schodzi na niższe poziomy, złoto traci, ropa troszkę odreagowuje, nadal jest stosunkowo wysoko, ale w ostatnich dniach mieliśmy korektę w notowaniach. W przypadku DAX-a no ewidentnie tutaj ten ruch spadkowy przyspiesza po przełamaniu wsparcia horyzontalnego w okolicach 15 600, aktualnie 15 137. Myślę, że taki docelowy na razie poziom to jest 14 600. No, Russell 2000, proszę zauważyć, ten szeroki indeks również pomału zrównuje się z tymi minimami z maja oraz z końca marca. No i wszystko wskazuje na to, że ta głowa z ramionami, która nam tutaj powstała, co prawda mamy cały czas taką dość szeroką konsolidację, no ale przełamanie tej linii szyi dało nam sygnał tego, że na tym indeksie będziemy niżej. No i takim kluczowym wsparciem powinny być te minima z października ubiegłego roku oraz z czerwca, czyli poziom 1650 punktów, aktualnie 1728,6. Eurostoxx 50. Znowu wracamy do Europy. Proszę zauważyć, że tutaj również przełamaliśmy to wsparcie już jakiś czas temu, potem mieliśmy klasyczny retest. Teraz notowania podążają w takim, powiedzmy, no, krótkoterminowym trendzie spadkowym. Myślę, że takim wsparciem technicznym, na które to należy zwrócić uwagę, jest ten poziom, który tutaj Państwu rysuję, a to są okolice 4000 punktów, aktualnie 4081 wskazuje kontrakt CFD oparty o ten indeks. Spójrzmy sobie na Nasdaqa. Wczoraj oczywiście negatywna sesja, no i ponownie testujemy te minima. Kontrakt CFD testuje minima. Czy jesteśmy nad przepaścią? No tutaj patrząc po zachowaniu innych indeksów, chociażby Dow Jonesa czy S&P 500, należy no, wnioskować, że to przełamanie poziomu wsparcia horyzontalnego w okolicach 14 650 będzie przełamane. No już jesteśmy na poziomie 14 607, czyli jesteśmy bardzo blisko tych dołków, które zostały wyznaczone 27 września oraz ten dołek z 18 sierpnia. Przełamana linia trendu wzrostowego, ta niebieska, którą tutaj Państwu wyrysowałem. No i jeśli te dołki zostaną wybite, wówczas poziomem docelowym na razie będzie 13 720, 730, ten poziom, który też tutaj Państwu wyrysowałem, który wynika chociażby ze szczytów z sierpnia ubiegłego roku. Ten poziom, który teraz tutaj Państwu zaznaczam, wówczas no to będzie największa korekta jak na razie, która pojawiła się od ostatniego impulsu wzrostowego, już jest największą, a ten impuls wzrostowy rozpoczął się w październiku ubiegłego roku, więc no, indeksy w odwrocie. Jeśli chodzi o indeks WIG20, kontrakt CFD PL20, proszę zauważyć, że też zbliżamy się do dość istotnego wsparcia horyzontalnego w okolicach 1860 punktów. Tutaj wypadają dwa zniesienia FIBO, 38,2, 61,8, dwóch impulsów wzrostowych. Tego od początku, od października ubiegłego roku i ten impuls wzrostowy od drugiej połowy marca bieżącego roku, poziom 1860. Być może tutaj zobaczymy jakieś odreagowanie. Wówczas te spadki byłyby bardzo zbliżone do tych, które miały miejsce w styczniu oraz które trwały od tam 12, 11 stycznia do 20 marca. Raz jeszcze ADP, sytuacja na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, ISM dla usług, również istotne, decyzja Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych, a przed południem oczywiście finalne dane PMI dla krajów europejskich. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Życzę samych udanych transakcji. Słyszymy się na kolejnym webinarze. Dziękuję za udział i do usłyszenia.